Lekcja ta poświęcona będzie związkom frazeologicznym w języku. Dowiecie się w niej, czym są związki frazeologiczne oraz czym się charakteryzują, jakie stałe cechy posiadają, skąd pojawiają się w języku oraz jakie jest ich znaczenie. Związek wyrazowy to połączenie co najmniej dwóch wyrazów, na przykład zielony liść, połączenie przymiotnika z rzeczownikiem. Na znaczenie takiego związku wyrazowego składają się znaczenia każdego z członów składowych. Takie połączenie wyrazów nazywamy związkiem luźnym. Istnieją też w języku związki wyrazowe, w których następuje na przykład przeniesienie cech zwierząt na ludzi. Związku takiego nie traktujemy dosłownie. O jego znaczeniu decyduje konwencja czy utarte znaczenia. Na przykład chytry jak lis, długi jak żyrafa. Od utartych związków łączliwych już tylko krok do frazeologii, która stanowiła będzie temat naszej lekcji. Związki frazeologiczne to połączenia wyrazowe, w których stopień spojenia dwóch lub więcej wyrazów jest stały. Jakakolwiek zmiana składników sprawi, że związek frazeologiczny straci właściwe sobie znaczenie. Tak na przykład panna młoda, czyli narzeczona biorąca ślub, to kto inny niż młoda panna. Związek frazeologiczny jest więc całością i nie możemy dokonywać w nim żadnej zmiany, ani w kolejności, ani w zasobie lub formie członów składowych. W zależności od budowy gramatycznej rozróżniamy związki frazeologiczne, które są wyrażeniami, zwrotami lub frazami. Wyrażenia to połączenia rzeczownika z rzeczownikiem, przymiotnikiem lub dwa przysłówki. Na przykład fala upałów, kamienne serce, krótko i węzłowato. Zwroty. Zwroty to połączenia czasowników z rzeczownikiem, przysłówkiem lub wyrażeniem przyimkowym. I tu przykłady. Klepać biedę, poczuć pismo nosem, mydlić oczy, mierzyć wysoko. Frazy z kolei to frazeologizmy, które mają postać gramatyczną zdania. Przykłady. Jak sobie pościelesz, tak się wyśpisz. Kamień spadł mi z serca. Nie czyń drugiemu, co tobie niemiło. Źródła frazeologizmów sięgają najdawniejszych czasów. Przenikały do języka polskiego z mitologii, z kart Biblii, z historii czy literatury. Ze starożytności mitologii do języka trafiły takie związki frazeologiczne jak Syzyfowa praca, pięta Achillesa, męki Tantala, nić Ariadny, Pyrrusowe zwycięstwo, oczyścić stajnię Augiasza. Co one oznaczają? Syzyfowa praca, czyli praca daremna, praca pozbawiona sensu. Pięta Achillesa, czyli czyjś słaby punkt. Męki Tantala, czyli męki ponad miarę. Pyrrusowe zwycięstwo, czyli zwycięstwo, które tak naprawdę jest klęską.
Z Biblii do języka przeniknęły przykładowe frazeologizmy. Oko za oko, ząb za ząb, głos wołającego na puszczy, kraina mlekiem i miodem płynąca, palec Boży, manna z nieba, Salomonowy wyrok. Z literatury z kolei takie frazeologizmy jak być albo nie być, jeśli nie chcesz mojej zguby, krokodyla daj mi luby, cicha woda. Często źródłem frazeologizmów jest też język potoczny. Przykładowe frazeologizmy zaczerpnięte z języka potocznego. Uderzyć w kalendarz, nie śmierdzieć groszem, iść z torbami, puścić kogoś z torbami, co jest grane. Do stałych związków frazeologicznych należą również przysłowia, powiedzenia oraz sentencje. Przykłady. Bez pracy nie ma kołaczy, Barbara po wodzie, Boże Narodzenie po lodzie, od świętej Anki chłodne wieczory i ranki. Pamiętajcie, że związki frazeologiczne są obrazowe, plastyczne i barwniej przedstawiają sytuacje, osoby, czynności i cechy. Wyrażają więcej i ciekawiej. Świadczą również o naszej kulturze językowej. Z lekcji tej powinniście wynieść, czym są związki frazeologiczne, które określamy jako wyrażenia, zwroty oraz frazy. Powinniście umieć również wskazać pochodzenie poszczególnych związków frazeologicznych. Test, który znajduje się niżej, pozwoli Wam na podsumowanie oraz rozszerzenie wiedzy na temat związków frazeologicznych.